Cześć, witam bardzo serdecznie wszystkich przedsiębiorców, osoby, które chcą założyć działalność, prowadzą działalność, są ambitne przede wszystkim i chcą prowadzić przedsiębiorstwo w Polsce. Zmiany podatkowe w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Co się zmieniło? Czy uścisk podatkowy jest większy? Czy knaga jest dociśnięta, zaciśnięta jeszcze mocniej? I co może się jeszcze zmienić do wyborów?
Łatwiej chyba powiedzieć, co się nie zmieniło, ponieważ co, tylko jedna z ustaw zmieniających prawo podatkowe, ustawa, która weszła właśnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, liczy ponad dwieście stron, więc tych zmian jest po prostu od groma. Zmieniły się, wiele przepisów się zmieniło. Ciężko się trochę w tym połapać, powiem tylko o kilku najważniejszych zmianach, bo wszystkich nie jestem w stanie powiedzieć, bo dwieście stron <laughs> zmian to jest bardzo dużo.
Mhm. Przeczytałeś? No, no tak, jesteś doradcą, to musi, musisz to.
Nie no, oczywiście.
To jest co roku jest
Zawsze jak jest jesień, to doradcy podatkowi patrzą w te projekty i je czytają, próbują je rozszyfrować, bo one nie są napisane wprost, tylko tam jest artykuł, w ustawie takiej i takiej, artykuł dwadzieścia cztery b, zdanie drugie wykreśla się, wstawia się zdanie trzecie.
jak, jak lektura.
Trzeba to sobie tak własnoręcznie kompilować, bo oni nie wypuszczają na początku od razu zmienionych gotowych ustaw, tylko informacji, co się zmieni w jakiejś ustawie i trzeba mieć dwie przed oczami i sobie porównywać. Teraz na przykład weszły już te przepisy, jeszcze teraz dzisiaj nie sprawdzałem, ale zdaje się jeszcze przedwczoraj, jak patrzyłem, nie było jeszcze tekstów jednolitych tych ustaw, więc ktoś może sobie wejść na oficjalną stronę tam i s a p kropka gov kropka p l, gdzie są teksty wszystkich ustaw, ściągnąć jakąś ustawę, już myśli, że wie, jak zapłacić podatek, a tu gucio, bo została zmieniona ustawa, a jeszcze nie zaktualizowana na stronie i okazuje się, że trzeba płacić inne podatki niż się komuś wydaje, więc to naprawdę niestety nie jest prosta sprawa.
Mhm.
Przechodząc do tego, co się zmieniło, zwłaszcza w kontekście naszego poprzedniego filmu, tego o Estonii, co tam obejrzało ponad sto tysięcy osób i gdzie w tytule było jak nie płacić Z U S.
Mhm.
Kilka rzeczy się zmieniło, koniecznie musimy to zaktualizować po to, żeby ktoś przypadkiem nie, nie wpadł w jakieś problemy, bo to się po prostu zmieniło. I jedna generalna uwaga, to co my teraz powiemy ma okres ważności do grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Więc jeżeli oglądacie nas po grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, na przykład w dwa tysiące dwudziestym roku, to już znajdźcie kolejny filmik, bo na pewno nagramy kolejną <laughs> aktualizację. To, co teraz mówimy, ma datę ważności już niecały rok. I to jest bardzo ważna sprawa.
Mhm.
Jesteśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jeżeli oglądacie nas później, to możecie przewinąć albo przejść do kolejnego <laughs> filmu, to przestanie być...
Ale czy jesteś pewny, że się na pewno coś zmieni?
No nie ma możliwości, żeby się nic nie zmieniło. Co roku <laughs> zmieniają te przepisy i nie widzę powodu, żeby nagle w tym roku nie zmienili, chociaż mamy rok wyborczy, więc cholera wie, czy zdążą przygotować te zmiany, ale pewnie zdążą, tak mi się wydaje. Podejrzewam, że zdążą, coś się na pewno zmieni, zawsze się zmienia i na to można liczyć, że podatki się zawsze zmieniają, dzięki czemu doradcy podatkowi mają więcej pracy, bo ktoś coś robił, teraz nie wie, czy dalej może tak robić, no i potrzebuje pomocy, tam my się pojawiamy.
Ale na gorsze. A, okej. No tak.
Więc wracając do tego filmiku w Estonii. Ja tam mówiłem, że jest kilka problemów z założeniem spółki w Estonii. Jeden z tych problemów to przepisy o zagranicznej spółce kontrolowanej. To znaczy, jeżeli macie spółkę, która jest za granicą, ona tam osiąga dochód.
to wy musicie od niej płacić podatek w Polsce, mimo że ona zarabia dochód gdzie indziej, mimo że nie macie stu procent udziału w tej spółce, mimo że nie wypłacacie dywidendy, to i tak musicie wpłacić w Polsce podatek od tego, że spółka gdzieś na świecie coś zarobiła. I to się omija w ten sposób, omijało się w ten sposób, że wystarczyło mieć mniej niż pięćdziesiąt procent udziału w takiej spółce, wtedy nie wpadała ona w definicję zagranicznej spółki kontrolowanej i sprawa była czysta.
Mhm.
I tak w tym filmiku z czerwca czy lipca jeszcze mówiłem. I teraz się zmieniło, na gorsze niestety. Zostały dodane przepisy o tak zwanej kontroli faktycznej. I teraz, nawet jeżeli macie zaledwie jedną trzecią udziału w tej spółce, ale na podstawie innych umów, na przykład o umowy powierniczej albo jakiegoś kontraktu opcyjnego, macie kontrolę faktyczną nad tą spółką. To znaczy, że mówiąc kolokwialnie, dogadaliście się z dwoma osobami, żeby one na siebie wzięły udziały tej spółki na podstawie jakiejś umowy, która kiedyś da wam możliwość odzyskania tych udziałów, kiedy tylko będziecie chcieli. A tak naprawdę to jest wasza spółka, to macie nad nią kontrolę faktyczną i musicie płacić w Polsce podatek od dochodów tej spółki, nawet jeżeli patrząc na udziały nie macie takiej kontroli.
To tylko Estonia, czy też inne kraje?
Dotyczy to każdego kraju, gdzie macie spółkę, gdzie te podatki są niższe niż w Polsce.
Okej.
Więc wiadomo, że nie opłaca się zakładać spółek w celu optymalizacji podatkowej w państwach, gdzie podatki są wyższe niż w Polsce. To się robi tylko tam, gdzie te podatki są niższe. I to dotyczy każdego kraju. Czy to będzie Singapur, czy to będzie Malta, Hongkong. Dowolne miejsce na świecie sobie wymyślcie, gdzie te podatki są niższe, no to niestety mamy problem, więc to się omija w bardzo skomplikowany sposób, streszczać tu nie będę. W każdym razie zwracam uwagę bardzo na to. Jeżeli zakładaliście w zeszłym roku spółkę w Estonii albo dwa lata temu, to najprawdopodobniej ta wasza struktura nie jest dostosowana do obecnych przepisów, chociażby pod względem zagranicznej spółki kontrolowanej.
Co ty gadasz?
I bardzo war- ważne jest to, żeby się temu przyjrzeć, sprawdźcie, czy na pewno to jest zrobione dobrze, czy dalej to jest legalne. To jest tylko pierwszy problem. Drugi problem. Mówiłem wam, że jest problem z klauzulą obejścia prawa. To znaczy, jak robicie wszystko legalnie, wszystko zgodnie z prawem, wszystko jest świetnie, wychodzi na to, że nie musicie płacić podatków, ale Urząd Skarbowy uzna, że obeszliście prawo, że zapłaciliście niższy podatek niż oni by chcieli, żebyście zapłacili. Jeżeli wasza struktura jest sztuczna i jej głównym celem było obniżenie sobie podatku, no to bardzo przepraszamy, musicie płacić tyle tego podatku, jakby tej struktury nie było. Czyli załóżmy, że macie spółkę w Estonii i nie macie z Estonią nic wspólnego, mieszkacie dalej w Polsce. Tam macie po prostu biuro wirtualne, spółkę, która dokonuje jakichś operacji po to, żeby nie płacić na bieżąco podatku.
Mhm.
No to Urząd Skarbowy ma prawo uznać, że ta struktura jest sztuczna i musicie w Polsce zapłacić podatek od tego, co spółka estońska zarobiła w Estonii.
I to jest podatek dochodowy osiemnaście, trzydzieści dwa, dziewiętnaście?
To zależy. W każdym razie podatek dochodowy w zależności od tego, jaki wam należy przypisać.
Mhm.
I tak było do grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Teraz jest jeszcze gorzej, oczywiście. Zawsze jest gorzej. Przyzwyczajcie się do tego, zawsze to idzie w złym kierunku. Teraz jest tak, że dlaczego jest gorzej? Bo wtedy mówiłem, że jest ten próg stu tysięcy złotych. To znaczy, jeżeli czyjaś korzyść podatkowa przekroczyła w ciągu roku sto tysięcy złotych, to możecie mieć sztuczną strukturę, bo tego za bardzo nie ma czym ruszyć. Znaczy, jeżeli nie przekroczyła. A jeżeli przekroczyła, to wtedy uruchamiamy tą klauzulę. Od stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku nie ma tego warunku, to znaczy każda transakcja, każde założenie spółki, każda struktura, niezależnie od tego, ile na niej oszczędzacie, może zostać unieważniona za pomocą klauzuli obejścia prawa. Czyli wtedy mówiłem, że tak do pół miliona złotych dochodu jest to sprawa bezpieczna, bo nie ma jak użyć tej klauzuli. Jeżeli macie poważne argumenty za tym, dlaczego to była Estonia, na przykład lokalne prawo dotyczące kryptowalut, na przykład jakieś inne sytuacje niezwiązane z podatkami, to powinniście być bezpieczni. W tym momencie, jeżeli jedynym powodem racjonalnym, dla którego założyliście spółkę w Estonii, jest korzyść podatkowa, to niezależnie od jej wysokości, nie możecie myśleć, że na pewno sprawa jest bezpieczna, bo może się okazać, że będziecie musieli wykazać, że założyliście tam spółkę nie w celach podatkowych, ale w jakichś innych. I żeby, bo jest jeszcze gorzej, do tej pory było tak, że jeżeli okazało się, że twoja struktura jest sztuczna, to płacisz tylko podatek taki, jak powinieneś zapłacić, gdyby jej nie było, plus odsetki. A teraz dochodzi sankcja, to znaczy podatek plus sankcja kilkadziesiąt procent od tego podatku plus odsetki. Więc do tej pory można było tak liczyć, ok, to ja zakładam spółkę w Estonii, jeżeli się okaże, że struktura jest sztuczna, to najwyżej zapłacę podatek, który i tak miałem zapłacić. Zapłacę odsetki. Ile? dziesięć procent? Mój biznes jest bardziej rentowny niż dziesięć procent, więc opłaca mi się reinwestować ten kapitał, licząc na to, że być może będę musiał dziesięć procent tego zapłacić i tak jestem do przodu. A w tym momencie wchodzi sankcja, więc nie, już nie opłaca się tak liczyć. To znaczy nie można liczyć na to, że najwyżej zapłacę to, co i tak miałem zapłacić. Teraz zapłacicie więcej, niż byście zapłacili, gdyby tej struktury sztucznej nie było. Dlatego jest znacznie gorzej. I zakładanie spółek w Estonii, czy na Malcie, czy gdziekolwiek indziej od roku dwa tysiące dziewiętnastego roku jest bardziej utrudnione i dwa razy należy się zastanowić, czy na pewno warto. Naprawdę. Jest znacznie gorzej niż w roku dwa tysiące osiemnastym.
No to
Idzie to w złym kierunku i co najważniejsze, to się znowu zmieniło i ja nie mam zielonego pojęcia, jak to będzie wyglądało w roku dwa tysiące dwudziestym, bo oni już tam knują, już kombinują, już myślą, jak jeszcze bardziej na tą śrubę dokręcić. Bo my teraz znajdziemy jakieś takie obejścia, żeby znowu dostosować tę strukturę do obecnego prawa, ale nie mamy pojęcia, co będzie w kolejnym jeszcze roku. Może być jeszcze gorzej. Więc nawet jak wymyślimy coś, co jest dostosowane do obecnego prawa, to znowu termin ważności, gwarancja do grudnia dwa tysiące dziewiętnastego.
a, a co, a co na przykład z exit taxem, z faktycznym miejscem zamieszkania, tutaj tymi kombinacjami, do, dokręcaniem śruby właśnie?
Chciałem do tego przejść. To, co chciałem w tym momencie powiedzieć, to to, że jest gorzej i jeżeli zakładaliście tą spółkę wcześniej, to musicie koniecznie sprawdzić, czy ona na pewno jest legalna. Do tego doszły oczywiście kolejne problemy. Exit tax.
Kiedyś było tak, że mieszkałeś w Polsce, miałeś majątek w Polsce, to fajnie. Jak chciałeś się stąd wyprowadzić, twoja sprawa, mamy wolne granice, nie mieszkamy w P R L-u, nie jesteśmy państwem totalitarnym, komunistycznym, na granicach do nikogo nie strzelają.
Do grudnia dwa tysiące osiemnastego.
Do grudnia dwa tysiące osiemnastego roku, bo sprawa znowu zmieniła się na gorsze.
<laughs>
Teraz jest tak, że jeżeli ktoś ma więcej niż cztery miliony złotych w różnego rodzaju aktywach i chce zmienić rezydencję podatkową, wyjechać do Stanów, do Wielkiej Brytanii, gdziekolwiek, byle nie tutaj, i okaże się, że w wyniku tego, tej wyprowadzki państwo polskie straci możliwość opodatkowania przyszłej hipotetycznej sprzedaży, na przykład udziałów w spółce z o o, no to w momencie wyjazdu trzeba zapłacić podatek w wysokości dziewiętnastu procent od wartości udziałów posiadanych.
Mhm.
Czyli hipotetyczna sytuacja. Ktoś w latach dziewięćdziesiątych założył za pięćdziesiąt tysięcy złotych spółkę z o o. Całe życie pracował, po dwanaście godzin dziennie przez dwadzieścia kilka lat. Dorobił się pięćdziesiąt, firmę o wartości rynkowej pięćdziesiąt milionów złotych. I chce na starość, po tylu latach ciężkiej pracy odpocząć, wyjechać w podróż dookoła świata i nie wrócić, przeprowadzić się do Kalifornii, na Florydę, czy gdziekolwiek, gdzie klimat jest przyjemniejszy niż w Polsce.
Mhm.
Ma już dosyć tych urzędników, ma już dosyć wszystkiego, co się w kraju dzieje, chce po prostu stąd wyjechać. No to ma problem, bo w momencie, w którym zmieni rezydencję podatkową z polskiej na zagraniczną, jeżeli będzie sprzedawał te udziały, gdyby chciał je sprzedawać, no to państwo polskie straci możliwość ich opodatkowania. A co oznacza, że powinien w momencie wyprowadzki zapłacić dziewiętnaście procent od hipotetycznej rynkowej wartości tej spółki, czyli od pięćdziesięciu milionów złotych. Czyli taki ktoś jest teraz przywiązany do Polski, bo jak stąd wyjedzie, no to jest biedniejszy o dziesięć milionów złotych, które po prostu musi wyjąć z kieszeni i zapłacić. Nawet jeżeli ich nie ma, nikogo nie interesuje, czy ty masz te dziesięć milionów. Masz taką wartość majątku w formie, nie wiem, jakichś maszyn, nieruchomości, czegokolwiek innego. Masz, spółka jest tyle warta, a ty masz w niej udziały i wyjeżdżasz, to musisz zapłacić od tego podatek. Nawet jeżeli nie chcesz tego sprzedać nigdy.
A jak wyjedziesz i nie zapłacisz, to list gończy jest na ciebie wystawiony?
No to ci mogą zająć udziały, no zostawia po, zostaje po tobie majątek.
A jak zabieram wszystkie, wszystkie swoje akcje, kryptowaluty,
Ale jak możesz zabrać, jeżeli masz spółkę w Polsce? Ze sobą ją weźmiesz, jak zmieniasz siedzibę firmy, to, to, to te same przepisy tego dotyczą.
jest, jest, jest możliwość zajęcia komuś majątku za to, że wyjechałeś z kraju, mogę ci zająć majątek?
No tak. No mówię, no mamy rok dwa tysiące dziewiętnasty, mieszkamy w Polsce i ludzie majętni zostali tutaj przywiązani.
Jaja sobie robisz.
Tak jak kiedyś chłop był przywiązany do ziemi, tak teraz w Polsce przedsiębiorca i inwestor jest przywiązany do ziemi.
W, w dobie globalnej ekonomii nie mo-
Tak, w czasie, kiedy ludzie jeżdżą po całym świecie, robimy interesy z każdym, mamy każdego na telefon, Globalna gospodarka, ludzie pół życia spędzają w samolocie, my przywiązaliśmy inwestorów do ziemi. Co więcej, jest to nasz polski pomysł, bo władza mówi, że no, rączki mamy tutaj, my nic nie mogliśmy zrobić, Unia Europejska kazała nam przyjąć przepisy o exit taxie. To prawda, ale Unia Europejska raz, że kazała to przyjąć dopiero za rok, a dwa, to nie miało dotyczyć osób fizycznych. To znaczy, gdyby ktoś firmę przenosił z Polski, załóżmy za granicę, albo firma by przenosiła znak towarowy za granicę. Okej, ale w Polsce zaostrzyliśmy te przepisy i objęliśmy majątek w posiadaniu osób fizycznych, nie w osób, nie w firm. Więc to, to jest nasza własna polska inicjatywa i polski rząd wymyślił, że jeszcze bardziej dokręci śrubę, niż wymyśliła to Unia Europejska. Dobra wiadomość jest tylko taka, że te przepisy według mojej ich interpretacji nie obejmują kryptowalut, więc jak macie kryptowaluty, możecie uciekać. Według mnie gwarancji stuprocentowej nie daję, ale na ile ja rozumiem te przepisy, kryptowaluty się nie łapią.
To jakie jest rozwiązanie? Sprzedać przed wyjazdem, czy... Ale to wtedy podatek, podatek dochodowy od sprzedaży, tak?
Jeżeli sprzedasz, no to i tak zapłacisz podatek dochodowy.
Tylko... Ale jak sprzedasz, będziesz miał większy majątek osobisty i też będziesz, też będziesz płacił.
Ale nie, z, y, pieniądze na koncie nie obejmują tego, bo jak masz złotówki na koncie, no to jeżeli wyprowadzisz się z Polski, no to jak złotówki chcesz sprzedać, to od tego nie płacisz podatku.
Bez sensu. No ale rozumiem, akcje takie...
Akcje, udziały, różnego rodzaju, tego rodzaju majątek.
Mhm.
Nie wiem, może możesz dać to w darowiźnie komuś na przykład i wtedy, jeżeli ta osoba jest z tobą bardzo blisko spokrewniona, ona akurat w Polsce zostaje, no to jesteś bezpieczny, ale jak chcesz wyjechać całą rodziną, no to już masz większy problem, albo jeżeli nie masz komu powierzyć całego swojego majątku. No, zobaczymy, jak będą się...
Więcej, rozumiem, na konsultacji można ustalać z tobą. Bo o, o tą Estonię już trochę się tak zmartwiłem rzeczywiście. Tak? Rozumiem, że...
Tak, znaczy szczegóły tak jak najbardziej, nie chcę to wszystkim mówić, żeby słuchacze nie zanudzać.
No tak, tak, tak.
W każdym razie na pewno będą jakieś metody, ale to przypis dopiero obowiązuje od dwóch tygodni, więc nikt tego jeszcze nie przerabiał, bo nie było kiedy. Ale zwracam uwagę, jak ktoś jest bardziej majętny, to niech pilnuje, ile czasu spędza w Polsce, czy przypadkiem nie zmienia rezydencji na zagraniczną przypadkiem, bo to może być bardzo kosztowne rozwiązanie.
Mhm.
Oprócz exit taxu weszły, ale to już pewnie wszyscy przedsiębiorcy wiedzą.
Jak ze spółkami, jak z działalnością gospodarczą. To, to są jakieś zmiany?
Ja zaraz do tego przejdziemy. Kolejna rzecz, tak zwana danina solidarnościowa. Nie wiem, czy pamiętacie, wiosna, późna wiosna, niepełnosprawni zaczęli okupować Sejm, zrobiła się wielka awantura, że przekaz był taki, zresztą bardzo słuszny, że skoro jest tak świetnie, skoro gospodarka tak się rozwija, skoro tu cały rząd się chwalił na niedawnej konwencji, że mamy tyle pieniędzy, że nie mamy co z tym zrobić, więc będzie jakieś kolejne trzysta plus, jakaś wyprawka, myślimy teraz, co zrobić z tym pieniędzmi, mamy ich tyle, bo tak dojechaliśmy tych przestępców, tych bandytów, tych przedsiębiorców, już tak nic nie mają, wszystko wydusiliśmy i teraz nie wiemy, co robić z pieniędzmi, no to się od razu pokazali niepełnosprawni, jak nie macie co z tym robić, to nam dajcie, bo my mamy mało.
Tak było.
No i rzeczywiście mieli mało. No, Był to bardzo duży problem wizerunkowy dla rządu, no ale Mateusz Morawiecki wymyślił, no w takim razie my zrobimy daninę solidarnościową. Opodatkujemy tych największych kułaków, przedsiębiorców złodziei i damy prywaciarzy, damy im kolejne cztery procent podatku i dzięki temu będzie na niepełnosprawnych.
Prywaciarzy? No tak, ge- geniusz według mnie to jest.
Wprawdzie nie o to chodziło, bo niepełnosprawnych... No, no geniusz, no.
Nie dasz? Nie, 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 nic nie czujesz?
No nie dasz, zarabiasz miliony, a nie dasz niepełnosprawnemu, no jak się przeciwko temu postawić?
Nie masz serca?
No wiadomo, że niepełnosprawnym nie do końca o to chodziło, no bo oni mówili, że państwo ma tyle pieniędzy, z tych pieniędzy, co już zabiera, no to niech nam część da. A Morawiecki powiedział, nie, tego to nie damy, to jest nasze, to niech przedsiębiorcy dadzą, to im jeszcze bardziej zabierzemy, żeby dać wam. No i mało kto ośmielił się, żeby przeciwko temu się sprzeciwić, no bo wiadomo, niepełnosprawni, ludzie biedni, poszkodowani przez życie, a ci tu mamy milionerów, więc całkowicie uzasadnione jest, żeby im przykręcić śrubę.
Mhm.
No i dochody powyżej miliona złotych zostały opodatkowane kolejnymi czterema punktami procentowymi, więc już nie mamy podatku liniowego dziewiętnaście procent. Jak ktoś zarabia więcej, to ma od powyżej miliona dwadzieścia trzy procent podatków. No i tu płynnie zmierzamy do tego, że najlepszą metodą na ominięcie exit taxu, najlepszą metodą na obniżenie obecnie podatków jest przejście na spółki z o o. To jest coraz bardziej się do tego przekonuje, że spółki z o o są zdecydowanie niedoceniane i to jest kierunek, w którym należy iść. Dlaczego? Raz, znacznie większe bezpieczeństwo majątku. Przepisy robią się coraz bardziej skomplikowane. Urzędnicy stają się coraz bardziej krwiożerczy. Przepisy dotyczące ściągania podatków są naprawdę coraz gorsze, a zapowiedzi są jeszcze gorsze i prowadzenie biznesu jest coraz mniej bezpieczne i zachowanie prywatnego majątku w sytuacji, kiedy biznes prowadzi się przez spółkę z o o jest naprawdę sensownym rozwiązaniem. Ale co najważniejsze, spośród tych wszystkich złych rzeczy, które weszły od dwa tysiące dziewiętnastego roku, jedna rzecz została zrobiona dobrze. Spółki z o o o przychodzie poniżej milion dwieście tysięcy euro rocznie będą opodatkowane na poziomie dziewięć procent. dziewięć procent. Jak idziecie na Maltę, jesteście opodatkowani pięć procent. Jak idziecie do Estonii, w momencie uzyskania dochodu nie jesteście opodatkowani, ale problem pojawia się z wycofaniem tych pieniędzy, z wypłatą dywidendy, tam już masz kilkadziesiąt procent w sumie podatku dochodowego. A tu mamy dziewięć procent. dziewięć procent to jest naprawdę mało. Jeszcze w zeszłym roku to było piętnaście procent, niewiele mniej niż dziewiętnaście procent, nie była to wielka zachęta, ale dziewięć procent to jest naprawdę mało i warto się zastanowić, zwłaszcza jak zarabiacie więcej pieniędzy, czy warto płacić dziewiętnaście procent od całości, czy może część tego dochodu przekazać do spółki z o o i zapłacić zaledwie dziewięć procent, no i resztę reinwestować.
Mhm.
dziewięć procent to jest mało. Co najważniejsze, jest to legalne. Tu pojawia się zarzut wielu osób.
Mhm.
Ludzie chcieliby, żeby ta ich optymalizacja podatkowa, ta nowa struktura szła po bandzie, żeby to było wykiwanie fiskusa, że a my tu oszukaliśmy go, on chciałby, żebyśmy płacili więcej, a my zrobimy tu machnią i będzie płacone mniej.
Mhm.
A teraz taki Mentzen przychodzi i mówi, że możecie płacić legalnie dziewięć procent i to ludzi nie pociąga. Legalnie, tak zgodnie z ustawą, że mam płacić tyle, ile rząd by chciał. Widzę, że to ludzi nie pociąga. Ale ludzie, dziewięć procent to jest naprawdę mało. A jeżeli przy okazji nie będziecie mieli problemów, jeżeli urzędy nie będą was oskarżały o to, że agresywnie się Że obchodzicie prawo, tylko zgodnie z prawem możecie płacić dziewięć procent, to kurde, naprawdę warto. Się poważnie nad tym zastanówcie. Ktoś mówi, że no on ma przychody powyżej milion dwieście tysięcy euro. A kto wam broni założyć więcej niż jednej spółki z o o? No to nie ma ograniczeń. Można część biznesu postawić w jednej spółce z o o, a część biznesu w drugiej spółce z o o. I te przychody nie...
Tak, tak robiły markety w którymś momencie.
Oczywiście, jak miał...
Dzieliły się na dział A G D, dział R T V, na przykład e, telefony, komputery i spółka od, od komputerów.
Tak, tak. Jak miała wejść ta pierwsza wersja podatku od hipermarketów, tam od przychodów, obowiązująca powyżej jakiejś bardzo dużej sprzedaży, to jedna z większych w Polsce sieci się podzieliła na spółki z o o, gdzie każdy sklep to była osobna spółka.
No, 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 tak, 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 tak.
I jak najbardziej można w ten sposób to omijać, więc jeżeli macie większy biznes, prawdopodobnie można go podzielić na kilka mniejszych biznesów.
Mhm.
Także nawet z zewnątrz nie bardzo widać, że to są różne firmy, ale już podatkowo yy, spadamy do dziewięciu procent.
Mhm.
Jakie są dodatkowe korzyści ze spółek z o o? Bardzo ważna sprawa. Jeżeli jesteście udziałowcem spółki z o o i chcecie wypłacić sobie dywidendę, płacicie od tego podatek Belki, dodatkowe dziewiętnaście procent. Bardzo nieprzyjemna sprawa. Ale teraz uwaga, spółki z o o są zwolnione z podatku Belki, pod warunkiem, że mają, że udziały z tytułu których dostają dywidendę, mają więcej niż dwadzieścia pięć procent udziału w takiej spółce, dłużej niż przez dwa lata, przy czym można najpierw sobie wypłacić dywidendę, a potem przez dwa lata um, mieć udział w tej spółce. Więc jak macie za-, taką spółkę matkę, która ma udziały w trzech, załóżmy, spółkach, to te spółki płacą dziewięć procent, dywidendę bez podatku przekazują do spółce matki, do spółki matki. Ona, te dochody tej spółki są nieopodatkowane i mogą być dalej reinwestowane w kolejne spółki albo mogą być tam gromadzone, bez znaczenia. Chodzi o to, że pomiędzy spółkami z o o za darmo praktycznie przekazujecie sobie kapitał. Ta spółka może pożyczyć pieniądze innej spółce, też bez podatku, bo pożyczka od udziałowca jest zwolniona z podatku P C C. Więc rozwiązanie, w którym na górze macie jedną spółkę matkę i od niej odchodzą spółki córki, jest świetna podatkowo, bo one operacyjnie płacą dziewięć procent podatku i bez podatku przekazują dywidendę spółki matki. To jest bardzo ciekawa struktura, w wielu sytuacjach bardzo pasuje. Obniża opodatkowanie drastycznie, do tego zwiększa drastycznie bezpieczeństwo waszego majątku i poważnie się zastanówcie, czy by tego u was nie wdrożyć.
Ale mądre, chociaż no, żyjemy w takim kraju, że, że takie kombinacje spółek, córek są. Że, że, że...
Są i muszą być. Duże firmy właśnie w ten sposób działają. Prowadzenie tego nie jest dużo droższe i naprawdę warto się nad tym zastanowić.
No tak, bo roz, rozszerzasz tylko księgowość i, i tyle, nie?
Tak. I dwa razy spada ponad podatek dochodowy.
Okej. A mówisz, że wypłata na konto osobiste z tej spółki matki nie jest opodatkowana, jeśli masz większe udziały niż...
Nie, nie, nie. Wypłata dywidendy ze spółki córki do spółki matki jest zwolniona z podatku, ale cały czas mamy problem, jak wypłacić pieniądze od spółki matki do przedsiębiorcy. To już jest trudniejsze, to też się robi, ale trochę inaczej. To znaczy nie można wypłacić dywidendy, bo tam mamy podatek Belki, o czym mówiłem, to już jest niefajne. To się wypłaca w inny sposób.
Raz, lepiej nie wypłacać, tylko reinwestować, a dwa, no przedsiębiorca może dalej mieć swoją działalność gospodarczą i raz na jakiś czas wystawiać faktury za różnego rodzaju rzeczywiście wykonane usługi. To też się robi, ale to już jest sprawa bardzo indywidualna, zależy po prostu od konkretnego przedsiębiorcy, za co on taką fakturę może wystawić, po to, żeby tam z jednej strony uniknąć podwójnego opodatkowania, a z drugiej strony, żeby nikt się do tego nie przyczepił. To już jest sprawa indywidualna, nie ma co tutaj poruszać wszystkich przypadków.
Mhm, mhm.
W każdym razie da się jak najbardziej.
Ale da się.
Zastanówcie się właśnie nad strukturą, raz nad przejściem nad spółką z o o, a dwa nad taką strukturą spółki matki, spółki córki, ona jest naprawdę bardzo sensowna.
Czyli a ZUS jest tysiąc trzysta złotych, tak?
Jeżeli jest się przedsiębiorcą, no ale nie, no nie ukrywajmy, no, jeżeli ktoś ma większy biznes, większą spółkę, to te tysiąc trzysta złotych zusu nie jest dla niego istotnym kosztem.
No ale jak już mówimy o takim, zrobisz cztery spółki córki, no to ZUS nie jest takim problemem.
To, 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 to
Mhm, mhm. A działalność jednoosobowa, działalność gospodarcza? Tu są jakieś zmiany? Oprócz tego, że jest mały ZUS dla, dla osób, które się nie spóźniły?
No, największą zmianą, nie obejmuje tylko jednoosobowych przedsiębiorców, ale jednoosobowi przedsiębiorcy najbardziej to odczuli, no to jest oczywiście zmiana opodatkowania samochodów osobowych. Do tej pory było tak, zresztą na pewno już doskonale o tym wiecie, jak mieliście samochód, no to od faktur na przykład za paliwo odliczaliście połowę V A T u, ale cały podatek dochodowy się odliczało, można było całość rzucić w koszty, teraz tylko trzy czwarte. Zmienił tam też się zasada amortyzacji, leasing przestał być już opłacalny, do tej pory się jak kupowało się droższy samochód, no to no leasing, no bo co innego, amortyzacja była możliwa tylko tam do dwudziestu tysięcy euro mniej więcej, a leasing można było bez ograniczeń wrzucać sobie w koszty, więc wszystkie drogie samochody w Polsce po prostu były w leasingu, bo podatkowo to było najsensowniejsze rozwiązanie.
Mhm, mhm.
Teraz leasing został zrównany z amortyzacją, więc już tu nie ma korzyści podatkowych, firmy leasingowe płaczą, no ale nic z tym nie zrobimy.
Mhm. A co ze spółkami komandytowymi? Bo mówiłeś, że spółka komandytowa z Zośką, taka, taka konstrukcja.
Cały czas, cały czas bardzo dobre rozwiązanie, cały czas je polecam. W wielu przypadkach najlepsze możliwe rozwiązanie, tu się właściwie nic nie zmieniło, poza jedną rzeczą. Danina solidarnościowa, to znaczy koman-, komandytariusz, który wcześniej mówiłem, że niezależnie od wysokości dochodu ma dziewiętnaście procent podatku, teraz powyżej miliona złotych ma dwadzieścia trzy procent podatku.
No tak.
To jest w zasadzie jedyna zmiana, dalej jest to bardzo dobra struktura, bardzo bezpieczna, zapewniająca, że waszego prywatnego majątku nikt nie ruszy, unikająca podwójnego opodatkowania, więc jeżeli z jakichś powodów struktura spółka matka, spółka córka z jakichś powodów wam nie pasuje, bo na przykład macie tylko jedną firmę i nie ma zupełnie sensu jej dzielić, spółka komandytowa dalej jest bardzo dobrym, bardzo polecanym rozwiązaniem.
Mhm. Okej.
Podsumowując, i to jest bardzo ważne, w mojej ocenie, mogę się mylić, ale moja jest taka ocena, coraz mniej opłaca się wychodzić z biznesem za granicę. Jest to coraz bardziej ryzykowne, coraz droższe, coraz trudniejsze. Znacznie lepiej próbować rozwiązywać te problemy na miejscu. dziewięć procent na spółce z o o to naprawdę nie jest dużo, za to trzeba akurat uczciwie rząd pochwalić i należy wykorzystywać te możliwości, zwłaszcza że tam weszły dodatkowe ulgi, które jeszcze można w zależności od branży wykorzystać, więc jest kilka zmian na plus i należy z tych zmian korzystać.
Okej, czyli tutaj się udało, tak? Rządowi ograniczyć wyprowadzenie kapitału za granicę.
Wydaje mi się, że tak, przynajmniej w tym W przypadku mniejszych biznesów, nie mówię o między, międzynarodowych korporacjach, bo tam to zupełnie inaczej wygląda, ale w mojej ocenie ten trend uciekania z firmą za granicę został zatrzymany, ale mamy teraz inny trend. Po prostu przedsiębiorcy sami uciekają <laughs> za granicę. W związku z czym sytuacji, kiedy przedsiębiorca mieszka w Polsce, a firma ma za granicą, będzie mniej, ale znacznie więcej sytuacji, kiedy przedsiębiorca z firmą jest za granicą. Jak się jeździ na różnego rodzaju spotkania branżowe, spotkania dla przedsiębiorców, to niestety coraz częstszym tematem rozmów jest, że wyjeżdżam do Wielkiej Brytanii, tam będę zakładał firmę, tam będę się rozwijał, tam będę mógł skupić się na prowadzeniu biznesu.
Tak, tak, tak. Tak. I tam będę żył, tak?
Tak, i tam będę żył, bo w Polsce niestety muszę skupiać się na płaceniu podatków, więc jest coraz mniej sytuacji, kiedy ktoś mieszka w Polsce, biznes ma za granicą, coraz częściej biznes jest za granicą i Polak jest za granicą.
Mhm.
Więc nie wiem, czy to jest akurat słuszny kierunek.
Kolonizujemy Europę.
Tak, dzielimy się z Europą naszą przedsiębiorczością. Nasi najcenniejsi obywatele, którzy właśnie mają ten gen przedsiębiorcy, potrafią wymyślić coś nowego, coś zorganizować, zapewnić jakąś innowacyjną usługę, wyjeżdżają niestety za granicę, zostają ci, którzy z jakichś powodów nie chcą wyjeżdżać i tracimy bardzo cennych ludzi niestety.
Hmm. To racja.
I to jest oczywisty efekt działań obecnego rządu.
Jak wygląda z tobą konsultacja? Chciałem oczywiście zaprosić osoby, które to oglądają, do kontaktu z tobą. Więc dzwonię do ciebie, kupuję szkolenie, rozumiem, i jak się to odbywa?
Czyli nie szkolenie, konsultacje, to jest zupełnie co innego.
Konsultacje, sorry.
No, rozmowa trwa do godziny, rzadko kiedy przekracza godzinę. Najpierw ta osoba na ogół dostaje wcześniej mailem informację, o czym chce porozmawiać. Jak mi nie wyśle, no to dowiaduje się w trakcie rozmowy.
Mhm.
Opisuje w kilku, kilkunastu zdaniach swój biznes, to na czym polega problem, co można ewentualnie ulepszyć. Na ogół jest pytanie, co zrobić, żeby było lepiej. Wtedy widząc, co jest, mówię, co należy zrobić, żeby było dobrze. No i czasem pomagam przy wdrożeniu tego, czasem nie, bo czasem mówię, że już nic nie może być lepiej, bo jest najlepiej, jak być może. Takie sytuacje <laughs> też miałem.
Okej. A, a ta cena wzrosła? Od ostatniego?
No z siłą rzeczy musiała. Zawsze jak rośnie, zawsze jak rośnie popyt, no to cena też za tym rośnie, a ludzi zgłosiły się setki.
A, jest popularny, zobacz. No tak.
Kalendarz miałem całkowicie wypełniony, więc musiałem to jakoś doregulować.
Mhm. Zrobiliśmy też błąd, bo zrobiliśmy zgłoszenie przez konsult- na konsultację przez dokument Google'a i tam było dużo odrzuceń. Pamiętam, że dużo osób rezygnowało, nie wiedziało, że trzeba zapłacić, więc teraz jest płatność z góry, link w opisie.
Tak, tak.
Osoby zdecydowane, które chcą zrobić spółki, córki, dowiedzieć się, co mogą zrobić, żeby płacić mniej, to zapraszamy do opisu. Tam jest link do, do sklepu i tam możecie kupić z góry e, konsultację.
Dokładnie.
Dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, komentujcie, udostępniajcie gdzie się da i żebyście po prostu mniej płacili w przyszłości. Mamy nadzieję, ja Wam życzę, wszystkim przedsiębiorcom życzę, żeby w dwa tysiące dwudziestym roku było lepiej niż w dwa tysiące dziewiętnastym.
Nie będzie.
Cześć, trzymajcie się, cześć.